Cześć, witajcie ponownie na kanale Napraw-Komputer. Dzisiaj e, mamy do naprawy e, Huawei'a Matebook X Pro, który podobno się nie włącza. Zobaczmy sobie, co musimy ustawić na zasilaczu laboratoryjnym. dwadzieścia woltów, trzy dwadzieścia pięć ampera. Dobra, podłączamy. Widzimy, że jest pęknięty ekran. Widać to bardzo dobrze. Dobra, podłączamy. Prawie dwieście miliamperów poboru. Skoczył na trzy ampery. Na dwa i trzy, czyli bateria się chyba ładuje. Dobra, spróbujemy sobie go teraz uruchomić. Zobaczymy, co się będzie działo. Klawiatura się podświetliła. Jest logo. I co, wyłączył się? Chyba się wyłączył. Jeszcze raz. OK. Czyli próbuję się zbutować do Windowsa i się wyłączy. Pierwsze co, jak takie objawy robi laptop, to sprawdzam porty U S B. Czy przypadkiem nie ma tutaj żadnego zwarcia. W tym gnieździe nie widać, choć trochę tutaj jest ta obudowa przygnieciona. Sobie zajrzę. No i tu chyba jest strzał w dziesiątkę. Ten port, do którego podłączałem ładowarkę, wygląda całkiem normalnie, a ten jest tak jakby wciśnięty do środka. Tutaj tego nie będzie dobrze widać, także zaraz to pokażę pod mikroskopem. To gniazdo jest sprawne, a tutaj widzimy, że to gniazdo jest tak jakby trochę zapadnięte, wciśnięte do środka.
Być może tam jakieś zwarcie się zrobiło. To, co musimy zrobić, to rozebrać laptopa, wyjąć płytę główną, zobaczyć, jak wygląda ten port i może go wylutować i zobaczyć, czy będzie się komputer uruchamiał bez tego portu. Powiem Wam, że tych śrubek tutaj było bardzo dużo, a co najgorsze, bardzo dużo różnych śrubek. Ja sobie tutaj to porozkładałem, tak jak to być powinno. Powiem Wam, że wszyscy chcą udawać Apple'a na tym, na tym tle. Podłączyłem baterię i od razu ją wymontuję, bo widzę, że zachodzi na płytę główną, więc na pewno będzie trzeba to zrobić, żeby wyjąć płytę. Dobra, bateria usunięta. Teraz y, wszystkie taśmy odepniemy, kręcimy śrubki, wyjmiemy wentylator i myślę, że płyta nam powinna wyjść. Laptop chyba nie był nigdy naprawiany, bo śrubka miała jeszcze naklejkę i nie było tutaj znaku śrubokręta, więc możliwe, że jestem pierwszy, jeśli chodzi o płytę główną.
No widzimy, że coś nie tak z tym gniazdem jest. No widać, że tam jest coś wyłamane, także sobie to tam obejrzę dokładniej. O, tu widzę, że są jakieś powyrywane ścieżki. No, coś tutaj jest ewidentnie nie tak. Jest urwane. Tu coś jest urwane. Myślę, że usunę to gniazdo i zobaczę, co tam się pod spodem dzieje. Najpierw dodajmy sobie tutaj cyny, żeby nam to łatwiej zeszło. Naklejmy sobie tutaj kapton na te układy, które są zaraz obok gniazda, żeby jakoś chociaż delikatnie je zabezpieczyć. Jeszcze myślę, że od tej strony sobie damy trochę cyny ołowiowej. W celu ułatwienia sobie tego procesu wylutowania e, zrobię to na takiej macie e, specjalnej, która podgrzewa mi płytę. Do około stu stopni to ma tylko pomagać. Teraz użyję gorącego powietrza i spróbujemy szybko, e, szybko to gniazdo po prostu stąd usunąć. Gniazdo udało się usunąć, ale jak widzimy, za chwilę to oczyszczę. E, widzimy, tych padów tutaj jest dość sporo zerwanych. Na początek to w ogóle będziemy próbowali uruchomić bez tego gniazda tą płytę. No a później będziemy, będziemy pewnie, jeżeli oczywiście się uda, jeżeli to, to był problem, czyli zwarcie na tym gnieździe, to wtedy wymienimy, zregenerujemy tutaj ścieżki, wymienimy gniazdo i zobaczymy, czy będzie funkcjonowało. Dobrze, pole po wylutowaniu mamy już oczyszczone, zabezpieczone. Przykleiłem tutaj na razie taśmę kaptonową, żeby nigdzie się tutaj zwarcie nie zrobiło. Kleimy teraz ten ekran. Ten możemy sobie oszczędzić i zrobić w ten sposób tymczasowo. No i zamontujemy sobie płytę w obudowie i spróbujemy uruchomić.
Dobrze, baterię mamy podpiętą, komputer mamy pobieżnie złożony. Tak do testu. Spróbujemy go teraz sobie odpalić. Dobra, podłączamy i sprawdzamy. Pobiera prąd. Czy zacznie ładować baterię? Tak, zaczął ładować baterię. Wciskamy. Nie ma dysku. Jesteśmy w BIOSie, ale niestety się wyłącza. Także okazuje się, że jednak to, to nie gniazdo powoduje problem z rozruchem. Także rozbieramy komputer i szukamy dalej usterki. No niestety nie udało się po dobroci. Także może zacznijmy od podstawowych pomiarów na płycie. Zobaczymy, czy gdzieś nie ma zwarcia, a potem wrócimy do okolicy tego gniazda, bo ja podejrzewam, że tam coś jest nie tak. Także zacznijmy tutaj od dławika od ładowania baterii. Megaomach. Teraz może przejdźmy sobie dalej tutaj nad procesor. Jedna faza procesora. trzy i pół ohma, tu jest i siódemka, więc, więc yy, ta oporność jest niska. Tu mamy jeszcze jakąś cewkę. pięć ohmów, to pewnie jakieś pomocnicze zasilanie. Tutaj mamy kolejną. trzynaście ohmów, to może być mostek. Kiloomy. Kolejny. dwadzieścia osiem ohmów. To też może być jakieś napięcie do procesora, do mostka. Mamy w megaomach. I tutaj mamy pięćset kilo, kiloomach. E, mamy jeszcze dławiki tutaj. Cztery sztuki. To są fazy dla grafiki. Też będzie nisko. Dwa ohmy. Będzie pewnie to samo. Tak. E, tu mamy jakieś Tu mamy jakąś cewkę. To może być, to może być backlight, bo tutaj mamy gniazdo matrycy. I kolejna trzysta dwadzieścia to może być V RAM, czyli zasilanie pamięci karty graficznej. No i jak widać, żadnych tutaj niepokojących wyników nie mamy. Więc wrócimy do gniazda U S B C, które wylutowaliśmy i zbadamy okolice. Dobrze, jesteśmy w okolicach wylutowanego gniazda. Pomijam fakt, że tutaj tych, te zerwane ścieżki, no jest ich mnóstwo. Co tutaj widzimy? Widzimy tutaj e, jakiś rezystor i tutaj widzimy, że jakiś był. Z tego co pamiętam, chyba przy wylutowywaniu gniazda on już tutaj odleciał, bo to całe gniazdo, ten, ten, ten metalowy tył tego gniazda po prostu został wepchnięty i kosił wszystko, co było na jego drodze dalej. E, tu widzimy, idą, e, idą ścieżki z tego elementu do dwóch pól, które prawdopodobnie przechodzą na drugą stronę płyty. I tutaj mamy ten komfort, że niżej jest dokładnie takie samo gniazdo i mniej więcej układ tych elementów jest bardzo podobny. Czyli widzimy, że tutaj jest jakiś dławik, rezystor, tu kolejny rezystor i tutaj też idzie to do takich właśnie tutaj dwóch punktów przez jakiś kolejny rezystor i dalej już przelotkami. Więc możemy sobie sprawdzić oporność tutaj między tymi polami i porównać ją z opornością na tych dwóch polach. Także zrobimy to względem masy. Złapmy sobie na przykład ten punkt. No i mamy tutaj siedemnaście kiloohmów. Sprawdźmy sobie, jaka tutaj jest oporność. No i tutaj mamy pięć ohmów. Także coś ewidentnie jest nie tak. Tylko co? Zobaczcie, udało mi się dorwać kawałek schematu i na nim mamy tutaj takie jakby trochę pseudo board view. I widzimy, że jest tutaj to nasze gniazdo. I tutaj mamy taki rezystor R trzydzieści dwa zero pięć. Wejdziemy sobie teraz na schemat i znajdziemy sobie ten rezystor R trzydzieści dwa zero pięć. Widzimy, że są tutaj sygnały System pięć i System sześć. Tutaj mamy właśnie ten rezystor czterdzieści siedem kilo ohmów, który w naszym przypadku właśnie nie występuje, bo został zmieciony. Z drugiej strony widzimy, że też jest dokładnie taki sam układ i ten System pięć idzie bezpośrednio przynajmniej na schemacie tak to wygląda, że idzie bezpośrednio do y, układu K B C I T osiem dziewięć osiem siedem V G B X. Y, no i teraz, teraz jest taka trochę zagadka, ponieważ y, wstawimy za chwileczkę ten rezystor czterdzieści siedem kilo, bo może jego brak y, wskazuje błędne odczyty, jeśli chodzi o rezystancję tej linii. I zobaczymy, czy, czy ta rezystancja wróci do normy. Natomiast jeżeli nie, to mogłoby to wskazywać na, na uszkodzenie samego układu K B C. Czyli tak, teraz uzupełnimy sobie ten rezystor czterdzieści siedem kilo i zobaczymy, jak będzie się prezentowała rezystancja. Także zabieram się do montażu. Zobaczmy teraz, jaką będziemy mieli oporność na tej linii. Nadal pięć ohmów, także nie brak tego rezystora powodował zaniżony wynik oporności, także chyba nie pozostaje nam nic innego, jak zrobić próbę zwarciową tutaj, podając, można zacząć od jednego wolta, aczkolwiek ta linia zasilana jest trzema woltami. I zobaczymy, co się będzie grzało. Jeżeli faktycznie bezpośrednio idzie to do K B C, no to pewnie skończy się tym, że będziemy wymieniać ten układ. Dobrze, jesteśmy już pod kamerą termowizyjną, dokładnie w okolicach układu K B C, ponieważ chciałbym w pierwszej kolejności sprawdzić, czy, czy to nie on jest uszkodzony. Jeżeli tak, no to będę potrzebował już zgody klienta na naprawę, dlatego że wymiana układu K B C, programowanie plus wymiana gniazda U S B C i regeneracja ścieżek to są dość poważne pieniądze. Także podłączam teraz trzy wolty na zasilaczu laboratoryjnym, jeden amper. No i zobaczymy, co się stanie.
Mówiłem.
No i niestety czarny scenariusz się sprawdził. Uszkodzony jest układ K B C, widzimy, się grzeje po podaniu trzech woltów.
E, będzie trzeba go wymienić, przeprogramować na pewno, e, i wtedy będzie można sprawdzić, e, czy płyta będzie ruszała. E, oczywiście po wylutowaniu układu K B C będzie trzeba sprawdzić oporność na linii, żeby, żeby zweryfikować już wtedy, <clears throat> że tak powiem, na sto procent, że układ K B C powodował to zwarcie. E, natomiast no, dam Wam znać po prostu, czy klient zgodził się na naprawę i czy ją, czy ją po prostu kontynuowałem. Dobrze, wylutowaliśmy sobie już nasz układ K B C. Sprawdźmy teraz, jak na tej linii, na której wcześniej mieliśmy, jak pamiętamy, pięć ohmów, jaką mamy teraz oporność. osiemnaście kilo, czyli mniej więcej podobnie jak na tej linii, do której wcześniej porównywaliśmy, tu jest szesnaście i pół, siedemnaście. Także będziemy lutować nowy układ K B C. Na razie czysty, zobaczymy, czy sam się zaprogramuje, jeżeli nie, to go będziemy programować i zobaczymy, czy płyta będzie poprawnie się uruchamiała, a nie wyłączała się po pięciu sekundach. Zobaczcie, jak ładnie ta płyta wygląda mimo tak poważnego lutowania. Także warto używać dobrej chemii i czyścić topnik, żeby później tych śladów naszej pracy było jak najmniej. Sprawdzimy sobie jeszcze oporność, e, na tej linii, e, System pięć po wlutowaniu nowego układu K B C i zobaczymy, jaka będzie tym razem ta oporność. O, tutaj mamy ten sygnał. Miernik. No i trzymajmy kciuki, żeby tutaj była wysoka oporność.
osiemnaście kilo. Także wychodzi na to, że będzie ok. E, pakujemy płytę do kadłubka, odpalimy sobie, e, a później będziemy regenerować ścieżki i montować gniazdo U S B C. Dobrze, płytę mamy już w obudowie. Włączmy sobie teraz komputer i zobaczmy, jak to tutaj będzie wyglądało. Jak widzimy, system się ładuje normalnie, szybko. E, widzimy, że działa. Także po wymianie układu K B C wszystko wróciło do normy, komputer działa prawidłowo, ładuje baterię, co też tutaj można zobaczyć, wykrywa Wi-Fi. Generalnie wszystko działa.
Halo, halo!
Niestety jest jedna rzecz, która, e, która dopiero teraz wyszła i e, w zasadzie powoduje, że naprawa zakończona jest niepowodzeniem. Za chwileczkę Wam pokażę, o co chodzi. Uruchamiamy komputer. Normalnie widzimy, system nam się ładuje. Wchodzimy sobie w panel sterowania, menadżer urządzeń. Widzimy, że ja wcześniej to zrobiłem. Wyłączyłem grafikę Intel U H D sześćset dwadzieścia. Teraz ją sobie włączymy. I zobaczcie, co się dzieje, jak ruszamy myszką, nawet jak nie ruszamy i jakieś dziwne artefakty powstają. Obraz skacze. Szukałem w internecie informacji, co to może być. Było wiele wątków, że są, jest to problem ze sterownikami. Natomiast ja wypróbowałem chyba wszystkie sterowniki możliwe, jakie, jakie do U H D sześćset dwadzieścia wyszły i na każdym z tych sterowników jest dokładnie taka sama sytuacja, co mogłoby potwierdzać, że, że problem jest z zintegrowaną kartą graficzną w procesorze. Próbowałem też na zewnętrznym systemie, na systemie testowym, na czystym systemie, także no niestety nie jest to związane też z jakimś zasyfieniem się systemu, tylko po prostu ewidentnie po instalacji sterownika i aktywacji wszystkich zaawansowanych funkcji rdzenia pojawiają się właśnie tego typu problemy. No niestety czasem tak jest. Tyle pracy włożonej w ten komputer, żeby, żeby go przywrócić do sprawności. No i niestety na koniec okazuje się, że taka usterka. Jeżeli ktoś ma jakieś sugestie albo miał taki problem z Huawei'em Matebook X Pro z dwa tysiące dziewiętnastego roku, i ewentualnie miałby jakieś sterowniki, które by działały, jeżeli to jest problem ze sterownikami, aczkolwiek no mówię, nie sądzę, no to chętnie by, bym przyjął takie sterowniki, jeżeli ktoś by się chciał podzielić. Dzięki bardzo za oglądanie kolejnego serwisowego odcinka. No ten niestety z kategorii smutnych, no ale cóż, tak bywa. Kto naprawia, ten wie, że nie zawsze wysiłek, który włoży się w naprawę sprzętu, procentuje, także trzeba się z tym pogodzić i iść dalej przed siebie. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się.